Przez całą sobotę i niedzielę wolontariusze dostarczali podarunki przygotowane przez darczyńców. W Bełchatowie na prezenty czekało pięćdziesiąt pięć rodzin.
Tych paczek było tak dużo, że jeszcze tego nawet nie policzyliśmy. Niektóre rodziny podostawały po trzydzieści kartonów dosłownie, także ludzie się bardzo zaangażowali i darczyńców nie brakuje. Do końca wyglądało to tak, że tam kilka rodzin jeszcze nie znalazło darczyńcy, ale jednak się okazało, że nie było problemów i było nawet więcej chętnych niż później osób, którym można było pomóc.
Szlachetna Paczka to akcja mądrej pomocy, dzięki której potrzebujący mogą odmienić swoje życie, a darczyńcy zmienić świat na lepsze. Gdyby nie pomoc dobrych ludzi, których w Bełchatowie, jak widać po zgromadzonych upominkach, nie brakowało, wiele z tych rodzin nie miałoby szans na normalne święta.
Darczyńcy, czyli powiedzmy rodziny, które chciały pomóc, ewentualnie grupy ludzi lub ludzie, którzy chcieli pomóc, musieli przynieść te paczki do magazynu, a my już jako wolontariusze roznosiliśmy, czy też rozwoziliśmy je po mieście, także ja czuję dzisiaj w kościach pralki, lodówki, jakieś kuchenki, które wnosiliśmy na czwarte piętro.
Jak podkreśla Dariusz Kucharski, wolontariusz, który w tej akcji brał udział już kilka razy, obdarowane rodziny nie kryły wzruszenia, kiedy otwierały kolejne paczki.
No najczęściej po prostu łzy wzruszenia. Ludzie nie oczekiwali takiej pomocy, każdy tam liczył na jakieś drobiazgi, a niektórzy się naprawdę bardzo postarali, zebrali pieniądze, na przykład kupili nowe urządzenia, jakieś A G D, kuchnie, pralki ciężkie, naprawdę ciężkie. <laughs>
To dla nich będą bardzo udane święta.
Na pewno, na pewno. No,
I dla was też, bo właściwie spełniliście się.
no tak, no dzisiaj mamy podsumowanie ponadmiesięcznej pracy w terenie i ogólnie nawet jeszcze nie czuję tego zmęczenia, ale jest super, atmosfera jest fajna.
Bełchatowianie otworzyli swoje serca i przygotowali wspaniałe paczki. Darczyńcami były zarówno osoby prywatne, jak i drużyny sportowe, firmy i inne placówki.